Wszystkim, dzisiaj witam Was bardzo serdecznie. Mam dla Was coś całkiem innego. Jak pewnie widzieliście, ostatnio wczoraj czy tam przedwczoraj był filmik związany z otwieraniem skrzynek. Tam był giveaway. Kto nie wie, to pokażę, do zgarnięcia jest o ta oto P250 za niecałe 14 zł. A dzisiaj mam coś zupełnie nowego. Dzisiaj wymyśliłem sobie coś takiego. Robimy giveawaya. Do zgarnięcia jest jedna z tych oto broni, szansa na AK 47, tak jak w tytule podane, AK 47 frontside Misty. Taka givera jest dzisiaj do zgarnięcia. Oczywiście, jeżeli się uda. Jeżeli nie, jakakolwiek, która wypadnie z tej skrzynki, wystarczy zostawić subika, łapkę w górę, zostawić komentarz, a w komentarzu napisać biorę udział i podać frontside misty. To musi być zamieszczone. Biorę udział frontside misty. To są słowa kluczowe, po których będzie bot losował osoby, które zostawiły komentarz. Dla tych, którzy jeszcze nie korzystają z Keydropa, bądź korzystają, a jeszcze nie użyli kodu promocyjnego, polecam. Tu mamy zakładkę kod promocyjny i w tym kodzie promocyjnym wpisujemy sobie Woncki. No ja nie mogę użyć z racji tego, że nie mogę użyć własnego. Za użycie kodu promocyjnego dostajecie na start 2,17 zł, co uprawnia Was do zakupu darmowej skrzyneczki. Poza tym codziennie mamy skrzyneczki darmowe do otwierania. Można dropnąć zarówno golda na skrzynki, złotóweczki albo jakiegoś fajnego skinka. To by było na tyle. Ja biorę się do losowania. Bierzemy sobie tutaj, otwieramy. Jak już mówiłem, do zgarnięcia jest AK 47 bądź którakolwiek z tych tutaj broni. Co zostanie teraz wylosowane, to otrzymuje zwycięzca. Co nam padnie?